Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Dzień dobry. Tradycyjnie pozdrawiam słuchaczy sieci polonijnych mediów w Ameryce Północnej i tych, którzy słuchają moich felietonów dookoła świata pod tytułem Fakty i wydarzenia poza Ameryką, korzystających z YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, Obudź się Polonio, tu wpisz życzenia. To hasło otwiera pełną listę felietonów tego kanału w chronologicznej kolejności. Powtarzam, jak prawidłowo zapoznać się z naszym kanałem YouTube. Informacja wielokrotnie powtarzana dla tych, którzy odwiedzą nasz kanał po raz pierwszy. Pozdrawiam rodaków Polaków w odległych kontynentach w Australii, Nowej Zelandii, Afryce, Europie, Ameryce Południowej, rodaków w Polsce i słuchaczy moich felietonów z bratnich narodów słowiańskich. Ze szczególnym uwzględnieniem pozdrawiam odwiedzających nasz kanał YouTube. Szanowni Państwo, zanim przejdę do tematu dzisiejszego spotkania antenowego, słuchaczy YouTube informuję, że my nie usuwamy opinii i komentarzy na naszym forum. A teraz kilka informacji ze świata wielkiej polityki. Liderzy największych gospodarek Europy, Francji, Niemiec i Włoch rozpoczęli w czwartek 16 czerwca wizytę na Ukrainie.
Przede wszystkim Europa nie wie, jak wyjść z kryzysu. Ukryta prawda jest taka, że celem wizyty jest zakończenie konfliktu zbrojnego na Ukrainie. Największe gospodarki Europy mają dość sankcji, a w tym widma upadku ich ekonomii. Chcą powrotu do normalności. Piszą o tym dzienniki włoskie. Prezydent Biden udał się z wizytą do Arabii Saudyjskiej. Wizyta dla wielu niezrozumiała i szokująca zmiana polityki amerykańskiej. Tego nie spodziewano się, ale jak piszą publicyści z kół waszyngtońskich, wizyta konieczna, bo pogłębiający się kryzys finansowy na światowych rynkach, w tym Ameryce, budzi poważne obawy. Podnoszenie stóp procentowych to tylko zamazywanie problemu. W samych Stanach Zjednoczonych ceny benzyny wzrosły od początku roku o prawie 28%, co jest największym skokiem cen paliw odnotowanym od czasów kryzysu benzynowego w roku 1970. Brytyjskie dzienniki z kolei piszą otwarcie, że Ameryka, Unia Europejska i inne kraje popełniły błąd, nie doceniając znaczenia Rosji w światowym handlu. Podobne głosy słychać w Ameryce. Rosja zarabia obecnie więcej na eksporcie surowców energetycznych niż przed rozpoczęciem konfliktu na Ukrainie. Już była ukraińska rzeczniczka praw obywatelskich Ludmiła Denisowa przyznała, że kłamała w sprawie rzekomych gwałtów na dzieciach popełnionych przez rosyjskich żołnierzy. W Szwajcarii można znaleźć listę ukraińskich urzędników z kręgów prezydenta Zełenskiego, którzy nabyli nieruchomości liczone w milionach. Wśród inwestorów jest również była rzeczniczka praw obywatelskich Ukrainy. W Polsce Gazeta Rzeczpospolita, powołując się na dane Straży Granicznej, informuje, że z Ukrainy do Polski wbrew zakazowi wjechało 432 tysiące mężczyzn objętych mobilizacją. Zwrócono uwagę na wielką korupcję w tle. Ilość ważnych informacji ze świata z powodzeniem mogłaby wypełnić moje spotkanie antenowe z Państwem. Mimo to zdecydowałem poruszyć równie ważny temat. Szanowni Państwo, patrząc obiektywnie na wydarzenia ostatnich kilku lat, widzimy, że świat, a bardziej ludzkość, cywilizacja zmierza w kierunku samozagłady. Historia kołem się toczy. Niestety ludzkość niczego nie nauczyła się z lekcji historii.
Wydarzenia i fakty ostatnich lat wskazują na to, że z różnych powodów rozpoczęła się wojna globalna przeciwko całej ludzkości. Żyjemy w czasach epoki dezinformacji i ery manipulacji ludzkości. Mamy nową odmianę oficjalnej depopulacji, która też istniała w przeszłości, ale nie w takiej okropnej formie jak obecnie. Do tego doprowadził globalizm i wajchowi kierujący tymi działaniami. Kiedy w 1971 roku utworzono Światowe Forum Ekonomiczne, wtedy wydawało się, że wspólnym mianownikiem tych działań miało być dobro i przyszłość świata. Wszystko to godne uznania i pochwały. Po 50 latach działalności coraz bardziej wychodzą na jaw prawdziwe cele, założenia Światowego Forum Ekonomicznego, a to właśnie ci globaliści, którzy są twórcami nowego tworu pod nazwą Nowy Porządek Świata i odpowiednio przekazane przez globalne, kontrolowane środki medialne. Mając na uwadze władzę, wpływy i ogromne pieniądze, globaliści używają kłamstw i dezinformacji, a tym samym manipulują ludźmi, którzy są im podporządkowani. Dysponujący olbrzymimi fortunami czują się wybrańcami, uważając się prawie za bogów, więc potrzebna im już tylko absolutna władza, aby uszczęśliwić oczywiście ludzkość. Oficjalnie powiedziano, że najlepiej by było, aby ludzie nie posiadali niczego. Trąca to nutką feudalizmu. Po wprowadzeniu ścisłej cenzury w telewizji, radio, prasie i w internecie, ogólnie ujmując środkach masowego przekazu, ludzie są ogłupiani i stają się kompletnie ogłupieni, wierząc w powtarzane brednie i kłamstwa. To media masowego ogłupiania informują o tym, o czym chcą informować, a powszechnie znane zjawisko przemilczania i półprawdy tak naprawdę jest pełną nieprawdą. W zachodnich źródłach przekazu coraz częściej pojawiają się cytaty z prasy o nowym nazewnictwie prawda, a tam piszą wymieszane i wymyślone historie z informacjami bliskimi prawdy. A wszystko to, aby przeciętny półmózg nie był w stanie oddzielić ziarna od plew. Jeśli nawet globalny świat liderów i popleczników to około 20% populacji, to właśnie oni są aktywni, głośni i nieustępliwie dążą do haniebnego celu zapanowania nad większością.
Reszta siedzi cicho w nadziei, że zostawię ich w spokoju, co oczywiście nie stanie się, ale nadzieja u bezmózga umiera ostatnia. Światem rządzi patologia strachu. Innymi słowy, strach jest narzędziem sprawowania władzy. Mając na uwadze sprawy Polski, Polaków przekierunkowali do walki z tematem zastępczym, aby nie podjęli walki ze złem systemowym, który tak na dobrą sprawę swoją biernością i strachem sami wspierają. Wielokrotnie mówiłem, że wystarczy, aby dobrzy ludzie nic nie robili. Przywołam często powtarzany przeze mnie zwrot: myślenie nie boli, ale trzeba chociaż odrobinę wysilić się. Ogłupiałe społeczeństwo, na przykład w Polsce, chce walczyć ze złą jednostką, a nie o własną wolność. Niewielu zdaje sobie sprawę z tego, że również prominenci to tylko narzędzia systemowe. My, Polacy, od dawna nie mieliśmy i nie mamy szczęścia do klasy politycznej. Wielu pomyślało, że to najgorsze, co może się stać. Nie, proszę Państwa, stało się coś gorszego. Naszych rodaków opanowała epidemia ogłupiania rozsianego, a ci w oczekiwaniu na szesnastkę, a może osiemnastkę, zapomnieli, w jakim świecie żyją. Nie stało się to z dnia na dzień. Potężne głowy pracowały i dalej pracują nad tym, aby Polacy zostali narodem bezpaństwowców, co w tym nowym, wytwornym języku nazywa się protonaród. Myślicie, że jest to niemożliwe? Ha, bardziej możliwe niż niemożliwe. Kiedy naród jest obojętny na otaczający go świat i na to, co za chwilę się stanie, bo stanie się, a wtedy będzie za późno odwracać katastrofę. Wielu z nich, słysząc głosy wołające o pomoc, pogłaszają głos muzyki, bo lepiej nie słyszeć. Niewielu wie, że największym narodem bez państwa są Kurdowie, a jeszcze wcześniej Asyryjczycy. Poza faktem, że jest tak jak jest, tematu omawiał nie będę. Sposoby unicestwiania narodów są różne. W Polsce w czasach nowożytnych, począwszy od wynaradawiania kulturowego do masowej emigracji i często z biletem w jedną stronę.
Trwa w Polsce czwarty rozbiór kulturowy i zatacza coraz szersze kręgi przy pełnej aprobacie obywateli mieszkających w Polsce. Na YouTube jest moje opracowanie Polacy Rodacy. Język polski, kultura i tradycja zanika na waszych oczach. Przykłady można mnożyć. Najnowsze dziwactwo czy dziwadło słownictwa w Polsce to oskładkowanie. Dzban przy mikrofonie mówi, że do sitka oczywiście szyfrem językowym to taki górnolotny dzban chce błysnąć, aby inni nie wiedzieli, o co chodzi. To taka trwająca od dawna nowomoda w Polsce samo dowartościowania się. Nikt, absolutnie nikt nie zwrócił dzbanowi uwagi na jego idiotyzm słowny. Dlaczego dzban? Bo dzban jest głośny, ale pusty w środku. To tylko jeden przykład z wierzchołka śmietnika języka polskiego. Obserwując otaczający mnie świat i bratnie narody słowiańskie, nie zauważyłem nigdzie aż takiego galopującego zjawiska odchodzenia od języka narodowego. Zapraszam na YouTube do ponownego zapoznania się z moim opracowaniem Polacy Rodacy. Jak długo jeszcze będziecie narzekać i podziwiać, że inni rozum mają? Proszę zwróćcie uwagę, jak bardzo podatnym narodem na wszelkie zło są nasi rodacy mieszkający w Polsce. Kiedy w czasie konferencji bliskowschodniej w 2018 roku w Warszawie napluto politykom w Polsce i przy okazji narodowi w twarz, politycy z Polski po wydarzeniu odpowiedzieli, że mimo wszystko są gotowi do rozmów. Tak reagują politycy mający niewiele wspólnego z narodem, który z urzędu powinni reprezentować. No dobrze, tak zachowują się politycy. A jak zachowuje się naród, ewentualnie społeczeństwo określane mianem narodu? Rzecz nie do pomyślenia na przykład w Ameryce, aby polityk pozwolił sobie na wymiot słowny pod tytułem wiązka chrustu z lasu. Innymi słowy, iść do lasu, zbierać gałęzie na opał. To nie tylko zapach siarki unoszący się w powietrzu, ale przede wszystkim obraz narodowego ogłupienia rozsianego. Słynny Stefan zapraszał Polaków na mirabelki i szczaw. I co? I wielkie nico.
Opiniowaniem w internecie niczego nie zmienicie. W Ameryce jest inaczej. Jako przykład niech posłuży postać nietykalnego doktora i pierwszego uzdrowiciela Ameryki. Za niesterylizowane słownictwo zniknął z przekazów medialnych, a wydawało się, że jest nietykalny, że nic nie jest w stanie uzdrowicielowi zaszkodzić, a jednak przekalkulował swoją wielkość w swej małości. Być może Bajchowi sięgną ponownie po wiernego sługę, ale tego nikt nie jest w stanie przewidzieć, ponieważ żyjemy w bardzo nieprzewidywalnym świecie. Okazało się, według mediów, że amerykański uzdrowiciel zachorował. Są tacy, którzy upatrują, że informacja o chorobie ponownie wzbudza zainteresowanie jego osobą. Zamieszczę w opisie na forum link, gdzie wielu żartuje sobie z zaistniałej sytuacji. Dziennikarz Fox News, prezentując postać doktora, otwarcie mówi, że jest odpowiedzialny za stan amerykańskiej ekonomii. Proszę Państwa, na świecie głośno śmieją się z narodu, który zachorował na obojętność i ogłupienie rozsiane, a jeszcze inni mówią o idiotyzmie rozsianym. Ogłupianie w Ameryce trwa, ale Ameryka budzi się i nie jest tak samo jak w Polsce. W Polsce czekają na szesnastkę, a może osiemnastkę, trudno powiedzieć, a może to już wina ogłupiania rozsianego. Sami oceńcie. Skoro mówimy o uzdrowicielach, to pierwszy uzdrowiciel w Polsce oskarża Polaków, że 200 tysięcy zgonów to wina samych Polaków, ponieważ prowadzą niezdrowy tryb życia i używają czy nadużywają używek. Słowa te padły w czasie wywiadu jednej ze stacji telewizyjnych w Polsce. Ci, którzy nie chorują na ogłupienie rozsiane, powinni oceniać te bezprecedensowe słowa ministra uzdrowiciela. Nie wyobrażam sobie reakcji w Ameryce, gdyby amerykański uzdrowiciel oskarżył winą za zgony ich samych. W Polsce widocznie tak można. Proszę Państwa, ogłupienie rozsiane. Był czas, że w Polsce produkcje polskich filmów i komedii filmowych bawiły, że wywoływały naturalny, spontaniczny śmiech.
Dzisiaj nieudaczna produkcja filmowa i często obca jest wspierana przez podkład śmiechu, a tam nic do śmiechu. Wspaniały Jacek Kaczmarski śpiewał, co się stało z naszą klasą. A ja pytam, co się stało z Polakami? Łykają wszystko jak pelikany. Polacy, rodacy, co najgorsze, to dopiero nadchodzi. Efekty złych decyzji politycznych i ekonomicznych powrócą jak bumerang, ale z jeszcze większą negatywną siłą. W Ameryce niepopularny prezydent Biden ma bardzo niskie polityczne notowania. Nikt nie słucha jego bzdur i uzasadnień na temat wysokich cen benzyny. Niezależni amerykańscy specjaliści od ekonomii mówią głośno, że podwyżką stóp procentowych i wysokimi cenami inflacji prezydent Biden nie zatrzyma. Wszyscy pamiętają, że w czasach prezydentury Trumpa benzyna w całej Ameryce była wielokrotnie tańsza. Amerykańska, a jednocześnie światowa giełda notuje zjawiska tąpnięć nienotowane od wielu lat. Nikt nie ma odwagi powiedzieć, że to Amerykanie są odpowiedzialni za ten stan rzeczy. To, co widzimy w Ameryce, to zmierzch ekonomicznej polityki wajchowych. Temat do osobnego omówienia. Aktualnie amerykańskie linie lotnicze zniosły, a być może bardziej zawiesiły obowiązek badań na świrusa dla podróżujących. Wniosek jest prosty. Nic tak bardzo nie przemawia jak spadek zysków. Mówiłem w poprzednich opracowaniach, że Ameryka najbardziej nie odczuwa sankcji energetycznych nałożonych tak naprawdę na Rosję, a także na inny świat Zachodu. I tutaj ciekawostka dla rodaków w Polsce. To, co możliwe jest w Ameryce, jest mało możliwe w Polsce. Amerykańskie społeczeństwo chce mieć wpływ na to, kto w ich imieniu sprawuje władzę i nie tylko obiecuje. Szanowni Państwo, różne badania naukowe prowadzone są na różnych zwierzętach i ssakach, a wszystko to dla dobra ludzkości. Powszechnie wiadomo, że szczur, gryzoń jest wymieniany jako jeden z najinteligentniejszych zwierząt. Posiada jeden z najlepszych instynktów samozachowawczych. Zdobyć zaufanie tego gryzonia to wcale nie taka łatwa sprawa. Dlaczego o tym mówię? Badania naukowe są prowadzone w różnych celach, najczęściej medycznych, ale przy okazji są też inne cele.
Powstał nawet zawód szczurołapa. Nie każdy może to robić. Musi to być człowiek bez złości, bez lęku, po prostu opanowany. Gryzonie są mądre i bardzo inteligentne, a przy tym bardzo sprytne i nieufne, by dać się byle komu oszukać. Zmierzam do tego, że aby wygrać z gryzoniem, należy dokładnie i cierpliwie obserwować ich zachowanie. Mówiąc więcej, wczuć się w ich psychikę w celu opracowania ich własnego myślenia. W jednym z opracowań naukowych w badaniach na szczurach odnotowano, że szczury posiadają zdolność szybkiego uczenia się, w tym przede wszystkim na własnych błędach. Inne gatunki, wliczając to w człowieka, takich zdolności nie mają albo bardzo ograniczone. Uczą się powoli, a często bywa, że niczego się nie nauczyli. Jeśli ktoś kiedykolwiek zastanawiał się, dlaczego tak trudno złapać szczura w pułapkę, to być może szczur miał już z pułapką kiedyś do czynienia i nauczony własnym błędem drugi raz do niej się nie zbliży. Czy to samo można powiedzieć o człowieku? W wielu opracowaniach są informacje w tym temacie. Badania nad szczurami nie poszły na marne. Wykorzystano to badania w wielu obszarach, m.in. zachowań ludzkich i kontroli człowieka. Najskuteczniejszą metodą wyniszczeniu gatunku jest zdobycie zaufania. Proszę uprzejmie zastanówcie się przez chwilę, zwracając uwagę na analogię do współczesności. Skoro szczur jest tak inteligentny, a po trudach mimo wszystko można go podejść, to chyba nie macie wątpliwości, jak łatwo podejść człowieka. Pytam, czy nasi rodacy, Polacy w Polsce nauczyli się czegoś z przykładu z pułapką? Na przestrzeni wieków niestety bardzo niewiele, a nawet wcale. Pozostawiam wszystkim rozważanie do indywidualnej oceny. Szanowni Państwo, ten, który z Was zechce zniszczyć, ten, który Was oczywiście zechce zniszczyć, na samym wstępie zaryzykuje oddanie czegoś od siebie, aby ponownie odebrać sobie to z nawiązką. A ten, któremu odbiera, nawet o tym nie wie, bo bezgranicznie ufa swojemu pogromcy. Zapraszam do rozważań. Człowiek ogólnie ujmując ma bardzo płytki instynkt samozachowawczy. Zupełnie jak dziecko pozwala się podejść, a nawet Ustawia się w kolejce po fałszywe cukiereczki, ale w ładnym opakowaniu. Ktoś zapyta, a gdzie jest ta różnica? Gryzoniowi, szczurowi trzeba coś konkretnie dawać i to wielokrotnie. Przekaz musi być z emocjonalnym zaangażowaniem, który pokona instynkt gryzonia, aby zdobyć jego zaufanie. Człowiekowi wystarczy obiecać, bez specjalnego przekonywania. Mówiąc o polskim podwórku, wystarczy obiecać. Czy nikt z was, szanowni słuchacze, nie słyszał, ujmując w cudzysłów, mądrych głów, że to w telewizorni tak mówili albo godali? Słownictwo zależy od zawartości wnętrza pojemnika między ramionami. Najczęściej dobroduszna ręka, która wcześniej dokarmia, to taka inna forma inwestycji, z dużym prawdopodobieństwem będzie ręką, która w dalszej perspektywie skarci obdarowywanego bezlitośnie. Proszę zwrócić uwagę, ilu oburzy się, że jego instynkt zachowawczy jest gorszy od szczura. Mimo że tak naprawdę jest. W Polsce jednostki ludzkie zachłysnęły się zatrutym ziarnem propagandy, atakując i kąsając tych, którzy mają zdanie przeciwne, inne. Najczęściej kąsają w imię niczego. Atakują te nieliczne jednostki, które zachowały trzeźwość umysłu i suwerenność działań. Natomiast inna i chyba najliczniejsza grupa oportunistów boi się, że ci, którzy zachowali trzeźwość umysłu, działań, będą zakłócać ich fałszywe poczucie bezpieczeństwa. Bezpieczeństwa, którego tak naprawdę nikt nie gwarantuje, a mimo to wierzą, że mają to bezpieczeństwo zapewnione. Ogłupienie rozsiane zatacza coraz szersze kręgi, a oczekujących na darmochę coraz więcej. Powstaje zasadnicze pytanie, a co z Polską? Czy Polska przetrwa? Zapraszając do rozważań, dziękuję za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na YouTube. Dziękuję.